4. Panowie, jak się nazywacie?
Kacper Świerczyński z Torunia.
Skąd przyjechałeś? A kolega?
Adrian Nowakowski i przyjechałem z Torunia.
No dobra, panowie, może najpierw do ciebie pytanko. Twoja pierwsza edycja Pingla Cup, czy już byłeś wcześniej, widziałeś, słyszałeś?
Nie. To jest pierwszy raz, gdy tu przyjechałem i na razie to świetnie się bawię.
No, jak ci się podoba, bo to taka hala solidna, światło, dźwięk.
Tak.
Czujesz się jak profesjonalista?
No, nieraz mam takie przeczucia.
Tak. A już grałeś coś?
Tak, grałem i wygrałem do zera.
Do zera. A, no to forma jest.
Tak, jest forma.
Czyli co, celujesz w jakieś podium?
No, mam szansę.
A patrzyłeś na innych zawodników, jak sobie radzą? Pewnie tu z całej Polski, nie?
Tak, też. No, też nieraz popatrzę, żeby potem być przygotowanym.
Dobra. Podobne pytanie do kolegi, jak tam? Po raz pierwszy jesteś, czy miałeś już okazję?
Nie, ja już byłem 3 razy i ja teraz jestem młodzikiem ogólnie i ja przyjechałem koledze jako coach.
Trenerem jesteś. A, no widzisz. To jakie rady dajesz swojemu zawodnikowi, żeby dobrze mu poszło?
No, żeby po prostu grał i trafił w stół.
<laughs> Grać i trafi stół. To bardzo dobra rada, nie? Czyli co? Właśnie, to teraz nie grasz, obserwujesz, jak ci się podoba, bo chyba więcej stołów jest niż na wcześniejszych edycjach, co?
No, jest więcej stołów i fajnie ogólnie jest.
Dobra, panowie, znacie jakiegoś suchara? Znasz suchara jakiegoś?
Tak.
Dawaj.
Dlaczego ptaki lecą do ciepłych krajów?
Dlaczego?
Bo nie będą szły.
Piękna sprawa. Znasz jakiegoś suchara lepszego? Ty, wiem, będzie ciężko przebić. O!
I znam jeszcze jednego. Czemu pociągi się nie wymijają?
Czemu?
Bo jadą po kolei.
Pięknie. A wiesz, co robi chirurg w operze?
Nie.
Operuje. <laughs> No dobra, pozdrawiamy. Dzięki.